Dzień dobry, witam serdecznie. Na liście ponad 40 lotników związanych z ziemią myślenicką znalazły się również osoby, które służyły w lotnictwie innych państw. Jedną z takich osób był Marion Marty Skałka. On przed II wojną światową wyemigrował jako mały chłopak ze swoją rodziną i osiadł w Stanach Zjednoczonych. Tam na początku lat 50. podjął służbę w United States Air Force, czyli w Siłach Powietrznych Stanów Zjednoczonych. W dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić bardzo ciekawą historię tego emigranta pochodzącego z naszych okolic. Znajdujemy się w miejscowości Zasań. To jest wieś oddalona o około 10 km od Myślenic. Obecnie ta miejscowość wchodzi w skład gminy Myślenice. Właśnie w tej miejscowości 94 lata temu przyszedł na świat Marion Skałka. Urodził się dokładnie 9 stycznia 1928 roku. Przyszedł na świat w rodzinie Ludwika i Anny Skałka. Jego rodzice byli drobnymi rolnikami. Mieli niewielkie gospodarstwo rolne. No i jak Marion Skałka wspomina, od samego świtu pomagał swoim rodzicom tutaj uprawiać to gospodarstwo. W tej właśnie miejscowości Marion Skałka spędził kilka pierwszych lat swojego życia. Znajdujemy się przed kościołem pod wezwaniem świętego Klemensa w Trzemeśni. Właśnie w tej świątyni ponad 90 lat temu został ochrzczony Marion Skałka. Ta świątynia ma dosyć bogatą historię. Kościół świętego Klemensa w Trzemeśni został zbudowany ponad 240 lat temu. Wzniesiono go w roku 1780. Jak pisze w swoich wspomnieniach Marion Skałka, niestety akt chrztu jego nie zachował się do czasów współczesnych, ponieważ spłonął, został zniszczony w czasie II wojny światowej. Warto też podkreślić, że Marion Skałka ze swoimi rodzicami uczęszczał do tego kościoła na niedzielne nabożeństwa. W 1936 roku Marion Skałka miał 8 lat.
Udał się wtedy w daleką podróż. Razem z matką, Anną, wsiedli na statek, którym przepłynęli przez Ocean Atlantycki. Dotarli do Kanady i tam dołączyli do ojca, do Ludwika Skałki. Ojciec wcześniej wyemigrował do Kanady i tam nabył farmę, którą uprawiał. Przez kilka lat rodzina Skałków mieszkała w Kanadzie i tam właśnie Skałkowie prowadzili tę farmę. Mieszkali w kanadyjskiej prowincji Nowa Szkocja. Po kilku latach Skałkowie przenieśli się do Stanów Zjednoczonych. Zamieszkali w Chicago. Wtedy w okresie międzywojennym było to największe skupisko amerykańskiej Polonii. I tam w Stanach Zjednoczonych Marion Skałka uzyskał obywatelstwo, tam ukończył amerykańskie szkoły. Na początku lat 50. Marion Skałka podjął służbę w United States Air Force, czyli w Siłach Powietrznych Stanów Zjednoczonych. Zajmował się obsługą jednego z radarów, obsługiwał stację radarową należącą do amerykańskiego lotnictwa. Warto też wspomnieć, że Marion Skałka był uczestnikiem wojny w Korei. Wojna ta toczyła się w latach od 1950 do 1953 roku. I właśnie na tym zdjęciu widać Mariona Skałkę w czasie służby w Siłach Powietrznych Stanów Zjednoczonych. Po zakończeniu służby wojskowej Marion Skałka rozpoczął studia. Były to studia na uczelni technicznej. Tą uczelnią był Illinois Institute of Technology w Chicago. Studia Marion Skałka ukończył w 1964 roku. Uzyskał wtedy stopień naukowy i został specjalistą w dziedzinie inżynierii lotnictwa oraz astronautyki. Marion Skałka w latach 60. brał udział w pracach nad amerykańskim programem kosmicznym. Był to program Apollo. Zwieńczeniem tego programu było lądowanie człowieka na Księżycu. Dokonali tego jako pierwsi amerykańscy astronauci 20 lipca 1969 roku. Marion Skałka, żyjąc i pracując w Stanach Zjednoczonych, założył rodzinę. Ożenił się z Yvonne Malone. Tutaj mamy właśnie zdjęcie ślubne przedstawiające Mariona oraz Yvonne. Małżeństwo to doczekało się czwórki dzieci. Z tego małżeństwa przyszły na świat dwie córki oraz dwaj synowie. Marion Skałka dożył sędziwego wieku. Zmarł w wieku 90 lat. Zmarł 13 lutego 2018 roku.
Został pochowany na cmentarzu w miejscowości Bloomington. Ta miejscowość znajduje się w stanie Indiana. Dysponujemy bardzo cenną pamiątką po Marionie Skałka. Tą pamiątką są jego wspomnienia, które zostały wydane kilkanaście lat temu, w 2007 roku. One zostały sporządzone w języku angielskim, natomiast chcąc przetłumaczyć te wspomnienia, ich tytuł brzmi Wspomnienia amerykańskiego imigranta, autobiografia. Tam właśnie Marion Skałka opisał w tych wspomnieniach swoje życie oraz swoje dokonania. Tę pamiątkę związaną z Marionem Skałka można oglądać na wystawie czasowej w Muzeum Niepodległości w Myślenicach.